Bardzo aktywne społecznie, ale również serdecznie Państwa witam. Mówicie tyle o rodzinie. Dzisiaj przykłady właśnie tego spotkania w gronie rodzinnym mamy tutaj tego wieczoru. Także bardzo też proszę Państwa, żeby to spotkanie potraktować, no właśnie trochę jako spotkanie rodzinne może, tak? Za chwileczkę kończąc tą część oficjalną, myślę, że będziemy mogli złożyć sobie życzenia i rzeczywiście trochę poświętować. Chciałem tak trochę oficjalnie przywitać przedstawicieli wszystkich gmin powiatu wołomińskiego, powiatu, który ma ponad 220 tysięcy mieszkańców. A żeby było tak troszeczkę inaczej, to w kolejności od najmniejszej do największej gminy chciałem przywitać wszystkich Państwa. I tak witam przedstawicieli gminy Strachówka, gminy Poświętne, gminy Dąbrówka, gminy Jadów, gminy Klembów, Zielonki, Tłuszcza, Kobyłki, Radzymina, Marek, Ząbek i Wołomina. Tak jak powiedziałem, ponad 220 tysięcy mieszkańców ziemia wołomińska, powiat wołomiński liczy. Tak jak powiedziałem, proszę Państwa, pomysł na to spotkanie, który gdzieś tam, który zaplanowaliśmy kilka tygodni wcześniej, był taki, żeby to było spotkanie w gronie przyjaciół, spotkanie z życzeniami noworocznymi. Ale niech mi wolno będzie wykorzystać ten moment na dwa słowa, dosłownie dwa słowa na temat idei jednego powiatu, który udało się założyć, zawiązać już w roku 2010, w drugiej połowie tego roku, kiedy grupa w jakiś sposób pasjonatów, myślę, ludzi z pomysłami, trochę ideowców, postanowiła, że no trzeba działać, trzeba brać sprawy w swoje ręce, w myśl zasady nic o nas bez nas. Było to 2-3 miesiące przed wyborami samorządowymi w roku 2010. Myślę, że ta idea powiodła się, przyniosła sukces. Efektem tej przygody, myślę, jest, mam nadzieję, że jest z nami pani Ewa Bielec, jeden przedstawiciel w Radzie Powiatu Wołomińskiego, jednego powiatu. Proszę Państwa, ponieważ potem podejmowaliśmy jeszcze wiele innych inicjatyw społecznych, pomocowych, w zakresie sportu, rekreacji również, ale szczerze Państwu powiem, że pełniąc wiele różnych funkcji w samorządach, w gminach, w urzędach, w szkołach, nie zawsze można było, nie zawsze byłoby to, myślę, też dobrze postrzegane, łączyć sprawy właśnie jednego powiatu i pełnionych przez nas funkcji publicznych. Dlatego, proszę Państwa, często robiliśmy to jako zwyczajnie osoby fizyczne, jako mieszkańcy, jako po prostu obywatele naszych małych ojczyzn. Ale żeby można było, proszę Państwa, pewne rzeczy realizować w większej skali, dlatego zdecydowaliśmy, że w roku 2012, pod koniec roku w grudniu, oficjalnie już zarejestrowaliśmy stowarzyszenie Jeden Powiat. Od tego czasu możemy spotykać się, możemy podejmować działania po prostu oficjalnie. I tak jak wspomniałem na początku, tych inicjatyw było sporo. Wierzymy, przekonani jesteśmy, że tych inicjatyw będzie zdecydowanie więcej w kolejnych miesiącach. Mam nadzieję, że również w kolejnych latach.
Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, to 3 lata w zasadzie już marki, która jest obecna na rynku powiatu wołomińskiego. Myślę, że 3 lata działalności, które można określić słowem, że to są dobre lata. Tego czasu nie zmarnowaliśmy. Tak jak już wspomniałem, nie zawsze można było podejmować wszystkie działania w świetle fleszy, w świetle Jupiterów bardzo oficjalnie. Tak naprawdę, proszę Państwa, w życiu się liczy to, co się robi, a nie to, co się mówi. I myślę, że to jest ważne, o tym trzeba sobie dzisiaj powiedzieć. Chcę też wspomnieć o tym, że wiele spośród Państwa, wiele osób spośród nas przecież przez ten czas również pracowało na co dzień, tak jak wspomniałem, w szkołach, w urzędach, w przedszkolach, na przykład ucząc języków obcych, prowadząc własne firmy, czy także pracując w domu. Proszę Państwa, zapisałem sobie, wszystko jest ważne, to wszystko się liczy. Trzeba sobie także to na progu nowego roku powiedzieć. Osobiście bardzo lubię takie jedno zdanie, które chciałbym dzisiaj Państwu też powtórzyć, a mianowicie wszyscy jesteśmy sobie bardzo potrzebni. Uważam, że to zdanie zawiera w sobie naprawdę bardzo głęboką prawdę. Rzekutka chce mi trochę pomóc, ale mi ją tego za złe. Proszę Państwa, tak jak wspomniałem, aby móc realizować zadania, które chcemy razem podejmować, także odpowiadając na potrzeby dzisiejszych czasów. Mówi się o kryzysie, niektórzy mówią, że ten kryzys już się kończy. Oby tak było, daj Boże. No, trzeba się jakoś organizować. Wspomniałem o tym, że oficjalnie zarejestrowaliśmy jeden powiat w grudniu 2012 roku. Jako stowarzyszenie, ale pozostając oczywiście wiernymi pierwotnym założeniom, a to znaczy, że jeden powiat to ludzie, ludzie zaangażowani, ludzie z pomysłami, ludzie z talentami. To, co bardzo ważne, myślę, dla nas, to ludzie z pewnym dystansem do polityki, chociaż trzeba podkreślić, że polityka też jest w życiu publicznym ważna, szanujemy polityków, rozumiemy to, ale swoje działania podejmujemy z dystansem do polityki, ale za to z zapałem do pracy. Proszę Państwa, myślę, że to jest również dobry moment na to, by raz jeszcze podziękować Państwu za tę pracę przez 3 lata, za wszystkie inicjatywy, za propozycje, za poświęcony czas, za spotkania, za przygotowania, za wszystkie wspólne akcje. Chcę Państwu powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz w moim takim osobistym odczuciu. Chcę Państwu powiedzieć, że każda rozmowa, każda nasza indywidualna rozmowa, bo było ich bez liku, każde nasze indywidualne spotkanie, a też przyznam się, że było ich bardzo wiele, być może z większością spośród Państwa, pamiętam i wiem, że bez tych spotkań, bez tych indywidualnych naszych rozmów nie byłoby możliwe to dzisiejsze spotkanie. I w tym miejscu raz jeszcze dziękuję Państwu za wszystkie te indywidualne rozmowy i raz jeszcze za to, że Państwo są dzisiaj z nami. Proszę Państwa, w statucie jednego powiatu znajdziemy zapisy dotyczące m.in. pomocy społecznej, pomocy osobom w trudnej sytuacji życiowej, działalności charytatywnej, ale także pielęgnowania tradycji narodowej, naszej kultury, historii.
Chcemy także dbać oczywiście o zdrowie, rozwijać się. Chcemy dbać o zdrowie także poprzez wychowywanie, poprzez sport. Nie obce są oczywiście nam wszystkim sprawy oświaty, wychowywania, także przedsiębiorczość. Generalnie to, o czym już mówiłem, w zasadzie trzeba nawet, to jest obowiązek chyba każdego z nas, uczestniczenia w życiu naszych małych ojczyzn. Tak jak wspomniałem, na zasadzie nic o nas bez nas. Proszę Państwa, jeszcze sobie jedno zdanie napisałem, żeby się z Państwem dzisiaj podzielić. Ogromny potencjał drzemie w ludziach. Myślę, że wszyscy mamy takie poczucie również na terenie powiatu wołomińskiego. Chcemy ten potencjał po prostu przebudzić. Już będę zbliżał się do końca tej swojej przydługiej wypowiedzi. Proszę wybaczyć, ale taka okazja na początku nowego roku. Przed nami w zasadzie już się rozpoczął nowy rok 2014. Z pewnością jest to rok intrygujący, ale także z wieloma wydarzeniami w skali światowej. No, sportowcy oczywiście wiedzą, Olimpiada w Rosji już za chwilkę, Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, ale dla wielu osób spośród nas to również praca w sensie wyborów samorządowych, ale także wybory europejskie w tym roku nas czekają. I w tym momencie w zasadzie pozostało mi złożyć Państwu życzenia, być może z niektórymi osobami po raz kolejny, a dla niektórych osób to będą życzenia noworoczne składane po raz pierwszy, ale zanim te życzenia, to żeby było trochę jeszcze może mądrości z wyższej półki, to postanowiłem jeszcze podzielić się z Państwem trzema cytatami, które gdzieś wydobyłem na dzisiejsze spotkanie. I tak Janusz Korczak powiedział, a propos naszej postawy, słowa Janusza Korczaka. Jesteśmy nie po to, aby nas kochano i podziwiano, ale po to, abyśmy działali i kochali. Nie jest obowiązkiem otoczenia pomagać nam, ale naszym obowiązkiem jest troszczenie się o świat i o drugiego człowieka. Tyle Janusz Korczak. A Johann Wolfgang Goethe, a propos działania, być może naszego działania również, powiedział: cokolwiek zamierzasz zrobić, o czymkolwiek marzysz, zacznij działać. Śmiałość zawiera w sobie geniusz i wielką siłę. Tyle Goethe. Jeszcze nasz znakomity rodak, kardynał Stefan Wyszyński, a propos naszego położenia. Wszystko, co nas spotyka, zdrowie czy cierpienie, dobro czy zło, chleb czy głód, przyjaźń ludzka czy niechęć, dobrobyt czy niedostatek, wszystko to w ręku Boga może działać ku dobremu. W tym miejscu chciałbym też poprosić Państwa o takie wsparcie, też o siłę dla naszych przyjaciół, dla pani Kariny, dla pana Marka w trudnej sytuacji zdrowotnej. Myślę, że wszystko się dobrze ułoży. I proszę Państwa, teraz już naprawdę pozostają mi tylko życzenia, więc chciałem z całego serca w imieniu członków założycieli, nas wszystkich tworzących właściwie tą przygodę wspaniałą, jaką jest jeden powiat, złożyć Państwu razem z Jagodą oczywiście najlepsze życzenia.
Ale jaka średnia wieku spadła.
Noworoczne, proszę Państwa, energii do przeżywania tych wszystkich ważnych spraw nowego roku. Zdrowia, sukcesu w życiu zawodowym, osobistym, realizacji planów, zamierzeń, radości, pogody ducha, nieustającej wiary, nadziei, samych pozytywnych doświadczeń, uśmiechu, aby towarzyszył nam wszystkim przez cały nowy rok 2014. Aby tak się stało, pozwólcie Państwo wznieść toast, jeżeli mamy. Mamy wszyscy, tak? Tak, Piotrze powiedzieli ze mną. A już mamy.